Siema, dzisiaj ostatnia część Euro 2024, paczki z boksa. Bez przedłużania, pora zacząć. Hero, Musiala, Centurion, Hernandez, Crystal. Oceniam ten box na razie na słaby, nic ciekawego od początku otwierania tutaj się nie trafiło. Dobra, druga paczka. Jest Ronaldo Ultimate. Ale tu są karty zwykłe. Mało tych legend też wpadło. Quick Card Field plastikowych. Black Edge chyba jeden, tylko to też jest kurde słabizna, powinno parę sztuk wpaść. Energii nie mieliśmy, no nic nie mieliśmy. Nawet legendy są 1 na 7, a też mało tu wpadło. Gvardiol, Bonucci. Temu. To jest kolejna Fernando Torres. Jak 1 na 7 to powinno trochę narąbać tych kart, a to dopiero chyba trzecia. Ale no cóż, do szczęścia do tej kolekcji chyba nie mam. Szczerze bym powiedział. Centurion Pepe, Hero Eriksen, Suslo, fioletowy, Vida, João Cancelo. Ostatnio, do czego to otwierałem, to Champions League 13-14. Szczęście było. FIFA 365 2025, bo tam momentum wpadały. Kolejny jakiś fiolet tutaj. Dalej, co tu jeszcze szczęście przynosiło? Euro 2012. Mastery wpadły w niewielkiej ilości saszetek. A to już w takiej kolekcji to wyczyn. Dobra, mamy tego samego znowu. João Felix, Stanciu, Thibaut Courtois, pyk, to i tyle. 6 saszetek w ogóle otwarte, to jest siódma.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest teraz siódma. Sobie tak kładę, żeby widzieć, ile otworzyłem. Nie wiem szczerze, czy kupię tego boksa. Mimo że tanio wychodzą, ale otwierania, denerwowania, nic ciekawego się nie trafia. Ronaldo cały czas spada, widzę, z kapitan. Dużo tego Ronaldo w tym boksie. Ktoś był fanem Ronaldo, to by się ucieszył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 9, 10 tam zostało. Tutaj jeszcze jedna, to nawet energii żadnej nie ma. Co jest? Kurde, naprawdę. Straszny ten box by był. No i patrzcie, no znowu pusto. Nic ciekawego. No ostatnia paczka, no. Bez jaj. To takie słabizny w ogóle są? To nie powinien być jeden gwarantowany energii przypadkiem w takich paczkach? Zobaczymy, na ile to wpada. Chwila. No piszę, no 1 na 36, no by być gwarantowany, to jest ostatnia paczka w ogóle. Strasznie pobracane. No więcej paczek nie mam. No patrzcie. No pusto. Nie ma więcej. Czymś energii gwarantowany jeden. Jest pusto. Bardzo słabizna. Straszne. Straszny box. Ej, serio, tego nie polecam. Słabizna jakich mało. Dobrze, że dużo nie wydałem jakoś, tylko 6 dych za tego boksa, ale jak ktoś chce wpaść na mój Vinted, kupić jakieś karty, bo mam ich dużo, to piszcie w komentarzu tutaj na razie.